Ja mam 55 lat i to przeleciało tak. A ile mogę jeszcze żyć? 30? No 35 to już w ogóle maks. No to jest o wiele krócej niż te 55. To będzie tak.
A mam wrażenie, że leci szybciej, tak? To nie zwalnia.
Szybciej, po 40 leci szybciej. No zresztą ja muszę Państwu powiedzieć, że mniej więcej się spodziewam, kiedy umrę.
O!
Tak, nawet mam datę wyznaczoną. Ma to być, tak.
Naprawdę? Zdradzi pan, co to za data?
Tak, ma to być 18 stycznia, czyli na dzień przed moimi imieninami, bo 19 stycznia jest Mariusza, 18 stycznia 2051.
A skąd to przeświadczenie?
Już panu powiem skąd. Otóż kiedyś w internecie była taka reklama, czy chcesz znać datę swojej śmierci? No, oczywiście, że chciałem, więc zacząłem wypełniać ankietę. Były to różne pytania dotyczące takich różnych osobistych rzeczy, typu choroby przeżyte, jakieś tam nałogi, jakimi liniami lotniczymi latam, musiałem powiedzieć, bo tam wypadkowość widocznie badali. No mnóstwo, mnóstwo szczegółowych pytań. Ja podejrzewam, że to była ankieta taka handlowa, ukryta w sensie preferencji konsumenckich.
O PESEL nie pytali gdzieś tam po drodze.
O PESEL nie pytali, ale o datę urodzenia tak.
Okej.
Oczywiście, bo z daty urodzenia wynikała ta data śmierci.
Tak.
No i spędziłem nad tym tak gdzieś ze 30-35 minut, czyli dosyć długo. Doszedłem do końca i potem się pojawił taki komunikat. A teraz, jeśli chcesz znać datę swojej śmierci, wyślij SMS-a o wartości 30 zł, ale z VAT-em już.
O, to pocieszające.
No i co? No 30, no tyle siedziałem, no 30 zł to nie jest tak, no da się przeżyć. I wysłałem. I wyleciało mi przewidywana data twojej śmierci 18 stycznia 2051 roku.
Ja się panu nie dziwię, bo w sumie po tej pół godzinie to już no nikt panu tej pół godziny nie odda, to chociaż niech będzie ta data, nie?
Niech będzie jakiś pożytek. Także ja się tego trzymam, tylko złapałem się wczoraj, opowiadałem o tym moim kuzynom w Złotoryi, że właśnie ja się tego trzymam, że za jakieś 35 lat umrę. Ale to było 6 lat temu, ja zrobiłem tę ankietę i wtedy to było 35 lat do tego 2051, a teraz zostało 29 tylko.
A może warto powtórzyć tą ankietę, co?
To jest myśl.
Brawo!
O, jak warto było tu przyjechać do tej tutaj sali, <laughs> do tej loży masońskiej w Legnicy.
<laughs> Cieszę się. Cieszę się, że coś pan wyniesie z loży masońskiej. <laughs>
O kurczę, to jest dobry pomysł. Ja powtórzę to.
Subskrybuj, by być na bieżąco i nie przegapić nowych rozmów.